Ja tak dawno nie grałem w tą grę, że ja muszę wam powiedzieć szczerze, ja nawet nie mam pojęcia, co się tu kupuje w tej grze. Gram Ameryką w ogóle. Zobaczymy, no może coś z tego wyjdzie, kurde. Miejmy nadzieję, że tak. Jeżeli ta powtórka się pojawi na YouTubie, to jeżeli ktoś ogląda na YouTube, może zostawić łapkę w górę, będę zobowiązany. Ciśnijmy, zobaczymy. Oczywiście gramy chyba 7 na 7, czy coś takiego, nie? Czekaj, zaraz. 2, 4, 6, no 7 na 7 gramy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Grenadierzy karabinowi Pepanc? Co to jest za jednostka w ogóle? Tutaj jest zespół Pepanców właśnie. Dobra, wchodzimy. Czy ja tu mam jakiś karabin maszynowy? Chyba tego pana. To bym prosił tu. Zobaczymy, co się wydarzy. Dobra. Ja już podchodzę na punkt. Spokojnie, zaraz cię będę osłaniał, stary. Już moi żołnierze są na punkcie, osłaniają cię. Wystrzelamy ten samochodzik. Wiesz? American soldiers are on the point, guys. We're gonna make it. We're gonna make it right, okay? Poprosiłbym sojuszników o podesłanie piechoty trochę, bo będzie lipa, jak nie podeślą. To nas wystrzelają. Nasza amerykańska... O Boże, mój żołnierz dostał strzała. Ty, schowajcie się, Andrzeje, co wy robicie? Ty, chłopy normalnie mi przed tym. Chłopy mi normalnie... Dobra, ulecz się. Ameryka ma lepsze karabiny maszynowe. Co, jestem sam na środku? Myślę, że tu dostanę jakiegoś wsparcia. Zaraz zobaczymy, co ja tu mogę sprowadzić. No nie za dużo, tak szczerze, nie ukrywam. Ale chyba moi żołnierze zostaną Kurde, tu są chyba z 3 składy piechoty, stary. Ja nie dam rady sam. Panowie, ja nie dam rady sam. Ja potrzebuję pomocy. Nie dam rady sam utrzymać tego punktu, moi drodzy. Nie dam rady samemu, moi... O, no i nareszcie przychodzi pomoc. Przychodzi pomoc, moi drodzy. Ale moim Amerykanom... Dobrze, że ja tu miałem w ogóle jakąkolwiek piechotę, bo jak ja bym tu nie przysłał piechoty, to nikt byśmy nie mieli piechoty tutaj na środku w ogóle. To byłaby straszna lipa, nie? Dobra, mam idealny pomysł, gdzie to damy. Tutaj. Może mogę jeszcze piechotę ściągnąć? Już nie mogę piechoty ściągać, ale jaja. Dobrze jesteśmy obstawieni jak na razie, panowie. No nie wygląda to źle. Wygląda to nawet okej, nie? Oni strzelają tutaj granatami, trzeba na to uważać. Mhm. Dobra. Coś tu mogę wziąć? To bym chyba wziął. Nie, tego nie chcę. To bym wziął i to bym wziął, tak? Dobra, wycofasz się, Andrzej.
I wal. Pięknie, teraz z tego wal. Uwaga, bo jakiś samochodzik podjechał na środek. To jest, moi drodzy, 222, więc to jest killer piechoty. Więc tutaj potrzebujemy albo działka, albo ewentualnie jakiegoś lekkiego pojazdu z armatą. Na to. Stary, nie działa link do Discorda? Jak to nie działa link do Discorda? Musi działać, stary. Czekaj, kto ma tutaj bazukę w tym związku? Chyba nie. O, uwaga, uwaga, bo te 222 możecie zniszczyć. I też jest 222 jest bardzo daleko, nie? W razie czego. Dobra, biorę kolejny oddział strzelecki tutaj. O Boże, uważaj, oj Boże, to 222 go egzekucji na nim dokona, dosłownie. O, panowie, zachodzą nas od flanki. Robi się problem. Robi się problem, zachodzą nas od flanki, proszę państwa. Ktoś, no ja nie mogę zabezpieczyć całej mapy, tak? Więc zobaczymy. Tu by się przydała piechota jakaś. Tutaj, tutaj. By się przydała jakaś piechotka do obrony, nie? Teraz sprawdzimy, bo tutaj koszą moich żołnierzy biednych. I tak dużo przeżyło w sumie. Okej, czy ten Browning będzie w stanie unicestwić to 2 na 2? Dlaczego on nie może strzelać? Naprawdę jest tak... Ty, ja mam zepsuty jakiś karabin, co jest? A nie, dobra, tutaj było na tym, na ulicy coś. Dobra. O Boże, kochany, dobra. Wystawiłem Browninga pod ostrzał karabinów maszynowych, to było debilne. Dobra, poległ niestety. Potrzebujemy jakiegoś pojazdu, jakiegoś działa. Nawet Stewarta, który mógłby na dystans to wszystko wyeliminować. Nie? Tutaj ładnie ktoś coś kosi, widzę, powoli. Ten Greyhound może wyeliminować wszystkie czołgi, które tu są. Ładnie, ładnie działamy, panowie. Fantastycznie. Ready, sir. Boże, ja tak dawno nie grałem w Mowa. W sensie w Gocha, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie w praniu. Dobra, ten Browning może strzelać dalej? Ja tutaj się zajmę bardziej jakimś może supportem, czy coś w tym stylu, bo inaczej to będzie lipa. Ładnie skoszone. Jeszcze to 2-2-2 wyeliminować i będzie super. Dobra, Browning sobie powinien jakoś lekko radzić, no, coś w tym stylu. Coś tu jest? Co tu jest? O Boże, tu jest machina. Okej.
O kurde, panowie, tu są Niemcy po budynkach, to uważajcie. Tam nie ma jak podejść do tego czołgu, spokojnie. Ja zbieram na coś mocniejszego. Uwaga, bo tu jest ten Flames czołg. Ty, ale ten ogniowy to jest łatwo zniszczyć akurat. Jeden granat. Uwaga, bo tutaj jedzie 2 do 2 SDKFZ, trzeba uważać. Nie jest źle, panowie, nie jest źle jeszcze. Jeszcze nie ma tragedii. Fakt, że nie mamy środkowego punktu, bo oni praktycznie wybili wszystkich żołnierzy armatką artyleryjską, ale no nie jest źle, tak. Znaczy staram się sobie wyobrażać, że nie jest źle. Chyba to przegramy po prostu. Niestety. By się przydała jakaś mocna maszyna. Czekaj, tam walczą bardzo dobrze gracze tutaj. Tu leci bombardowanie na... O, uważaj tym pojazdem! Uciekaj tym pojazdem. Bo tu leci bomba. Naprawdę na Browninga bomba z samolotu? XD nie trafił. Dobrze, widzisz, jak ja mam reakcję? To jest reakcja kojota. O, ale tutaj eksplozja była, ładnie. To potrzeba piechoty, a ja nie mam. Ja już nie mam piechoty. Boże, tu jest ekipa w tym. Dobra, jadę szermaniskiem. Aha, tutaj już przyjechałem szermaniskiem, ale jest już punkt zdobyty. Dobra. Zobaczymy, co się tu wydarzy. Boże, ile tu jest piechoty niemieckiej. Uwaga, bo tutaj piechota nas zachodzi z granatami. Panowie, musimy mieć oczy dookoła głowy, zaraz stracisz czołg. Aha, Boże, kochany, tu leci samolot z bombą. Come on, bro. <clears throat> Dobra, ale na szczęście mi się udało utrzymać. Więc jest w sumie okej. Jest w sumie w porządku. Tu trzeba piechotę wybić, wiecie? W tych punktach i będzie okej. Co jest? Ja wezwałem oddział piechoty i takie coś mi przyszło tu? Ale kupsztal, chłopie.
I to jest ten super oddział piechoty, który nie potrafi zabić innego piechociarza? Co ja zrobiłem? <laughs> Czemu mam podświetlonych wrogów? No skąd mam wiedzieć? Tak ta gra funkcjonuje. Dobra. Ale ja tutaj się sam nie utrzymam. Ja nie mam tego. Ja zmieniłbym na HR, ale już mnie zaczyna ucho piec, wiesz? Od tych słuchawek przeklętych. Tragicznych. Jadę tym Shermanem chyba gdzie indziej, bo tu mało akcji widzi. Mało akcji jest dla Shermana. Na środku jeszcze żyjemy? Coś tam żyjemy. Dawaj, Sherman. Postrzelamy się z kimś. Zróbmy coś. O kurka wodna, uważaj Tere. Dobra, to teraz powinno być chyba ok, nie? Jest Sherman, jest. Okej, oddałem jeden strzał. Czy trafiłem? Chyba nie trafię. Coś tak obstawiam. Chociaż... A, moje kremlowskie oko mnie jeszcze nie zawiodło. Proszę państwa, moje kremlowskie oko mnie jeszcze nie zawiodło tak bardzo. Spokojnie, nie? Ale wysadziłem tego Shermana. Jezus Maria. Nie mam amunicji, nie mam też skrzyni z amunicją. No cóż, takie jest życie. Ja bym wyszedł, ale oni już na mnie polują z bazukami, wiesz? I z T-34 na mnie też polują. Więc to jestem trochę zagrożony, nie powiedziałbym. Ty, poczekaj, bo ja tu nic nie widzę. No, nie trafiłem. Nie no, dwa strzały z bazuki przeżyłem. Ja muszę być, wiesz... Muszę być naznaczony przez los, chłopie. Pięknie, Boże, Sherman, dzięki Bogu, że wytrzymujesz. A teraz załoga ogłuszona, no już nie dam rady. A tutaj nawet nie mogę... Ekipy fajne jakieś zmontować. Ty żyjesz, Sherman? Halo! O, już po Shermanie. Sadgę. Już nic więcej nie mogę kupić. Ty, ale my wygrywamy w sumie, ale jaja. Bo dzięki moim teammateom, nie? Kompletnie. A mój Sherman niestety poległ.
Został unicestwiony, nie? Tutaj już nie mam na tą T34 odpowiedzi żadnej. Siema Giga Kupli. Witam, witam. Siema, siema. Kurde, żeby dorobić się Amerykom jakiegoś fajniejszego czołgu, to trzeba dużo czekać. Długo strasznie. No ale mamy punkty, kontrolujemy, no to mi się wydaje, że jest git w sumie. O, tu jesteście dopiero, okej. <clears throat> Czekaj, możesz tu sprawdzić, co tu jest? A, tu nawet nic nie ma, bo to już wybuchło. Dorzuci tam? Chyba, że nie? Tygrys jest na środku? Kurde, nie widziałem, sorry. Kompletnie nie zwróciłem uwagi. Mi się wydaje, że tygrys nie jest aż takim dużym problemem. Imo. Spoko, spoko, Willy. No problem. Samoloty latają, kurde. Czekaj, leci samolot, zobaczymy, czy on coś trafi. Dobra, nie trafi trochę tygrysa. Chociaż było blisko. Było blisko, gratuluję, nie? Niezła próba. Co ja tu mogę kupić do nawalanki? Tego. O, to bym wziął na pewno. A gdzie oni stoją? Tu stoją? No to było idealne. Dobra, jadę na prawą flankę z maszyną. Zobaczymy, co tam się podzieje. Jadę z maszyną. No ten Shermixon to będzie nie do zatrzymania. Ja już nie mam na piechotę kompletnie kasy. Co nie? Jadę, jadę. Dobra, kontrolujemy wszystkie punkty na mapie, mimo że gram jak totalna kupa, nie? Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Bardzo nie chciałem, żeby on mi przeładowywał. Możesz tu już na prawej flance być bezpieczny, bo ja z tym Shermanem, no to raczej tu mi nic nie grozi, nie? To mówię serio, serio.
Schowaj go, schowaj. Ja się z nim postrzelam. Spokojnie. No tutaj na naszą flankę trochę piechoty. O, już mogę piechotę zamówić, dobra. Będzie fantastycznie. Spróbuj się posunąć na tej flance, jeżeli mnie słyszysz, graczu, do przodu piechotą. To by było super. Ja cię osłaniam, spokojnie. Że mi tu bazuką nie rypnęli, wiesz, sprzed twarzy. To było super. Dobra, ten gówno pojazd zniszczyłem na punkcie, to możesz wjechać. Na luzie. Ta T-34 jest kompletnie niegroźna już teraz, stary. Ten Tygrys też nic nie zrobił. On wyjechał i praktycznie nic nie zrobił, więc super. 30 punktów już zostało. Ty, to my to zdominowaliśmy, proszę państwa. Co ciekawe. Jeśli zdominowaliśmy, to bardziej mój team zaorał, nie? Więc spokojnie. Tu już przybyło tyle posiłków, że ja pierdzielę. Środek w ogóle nietknięty? Nasi tu zajęli dobre pozycje. Kurde, mogłem tego Shermana przysłać na inną flankę w ogóle, nie? To byłby hit, nie? 30 punktów zostało. Dobra, jesteśmy idealnie zabezpieczeni na razie, więc git. Jedziemy wszyscy na Tygrysa, panowie. Jest w stanie zniszczyć... Aj, nie zdążyłem, ale no widzisz, jak wyszedł mecz. No udało nam się zwyciężyć, panowie. Stany Zjednoczone for the win. Chyba moja najmniej ulubiona frakcja, jeżeli chodzi o Gates of Hell, nie?